Jesteśmy w centrum Szwajcarii Połczyńskiej, jej stolicy, Połczynie-Zdroju. Od zeszłego roku tworzymy piękną tradycję wyboru Królowej Szwajcarii Połczyńskiej i Parku Zdrojowego. W zeszłym roku wygrała pani Maria Słabkowska, której serdecznie i gorąco dziękuję za zaangażowanie w promowanie tego niezwykłego rejonu. Jednocześnie gratuluję pani Wiktorii Warpachowicz, która w tym roku zwyciężyła ten niezwykły plebiscyt, który staramy się wykorzystać do promocji naszego niezwykłego rejonu zwanego Szwajcarią Połczyńską. Spotkaliśmy się tutaj dzisiaj po to, żeby pogratulować zwyciężczyni tegorocznego plebiscytu pani Wiktorii Warpachowicz. Serdecznie pani gratuluję.
Wiktorio, jak przyjęłaś wybór jury podczas niedawnego święta Parku Zdrojowego?
Szczerze mówiąc, kompletnie się tego nie spodziewałam, ponieważ jak y, przyszłam już na dane miejsce, gdzie był konkurs, to gdy zobaczyłam dziewczyny, które również startowały w konkursie, to wiedziałam, że jest konkurencja dość duża i mogę mieć małe szanse wśród nich, ponieważ naprawdę były bardzo pięknie przystrojone i bardzo pięknie wyglądały. I gratuluję im również.
A jakie uczucie ci towarzyszyło w momencie, kiedy pani burmistrz Emilia Mazur przeczytała werdykt jury?
Mega ekscytacja, ponieważ, no, jak mówię, nie spodziewałam się tego, dlatego też byłam bardzo zaskoczona tym i ucieszyłam się bardzo z tego wyboru, że mogę mieć ten zaszczyt być królową Szwajcarii Połczyńskiej.
W momencie, jak w świat poszła informacja, były gratulacje?
Tak, tak, bardzo dużo znajomych, jak i nieznajomych również też napisało do mnie, gratulowało mi bardzo. Nawet jak po Połczynie idę, przechodzę gdzieś ulicami miasta, to ludzie potrafią się ukłonić, czy też również chcą sobie zrobić ze mną zdjęcie.
Są ze mną rodzice naszej królowej, jest ze mną tata,
Piotr.
I Ewelina.
mama Ewelina. Gratulujemy Państwu tego, że córce udało się zdobyć ten zaszczytny tytuł promujący naszą gminę. Wiem, że, wiem, że mama była inicjatorką tego pomysłu. Jak mama odebrała tą informację, że córce się udało zdobyć tytuł?
No szczerze to bardzo byłam wzruszona, aż się popłakałam, bo w sumie wierzyłam, że, że może wysoko stanąć na, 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 na wysokim poziomie i wygrać, ale no mówię, konkurencja była bardzo duża, dziewczyny były pięknie przystrojone. No i mówię, bardzo, bardzo byłam wzruszona, no i szczęśliwa jestem z tego powodu.
Tata, tata co pomyślał, jak się dowiedział, że córka zdobyła tytuł?
Tata był bardzo miło zaskoczony. Szczerze to jak córka wychodziła z domu, to wiedziałem, że już przyniesie wygraną do domu.
Jestem bardzo szczęśliwy, że mam tak piękną córkę i jestem z niej bardzo dumny.
Zapraszam bardzo serdecznie wszystkich do naszej Szwajcarii Połczyńskiej, ponieważ są tu bardzo piękne tereny, bardzo piękne trasy rowerowe, naturalne produkty, które są, pochodzą od nas i żyje się tu po prostu bardzo dobrze. Dlatego serdecznie zapraszam.
To tutaj żyje najwięcej ludzi długowiecznych, dlatego też Połczyn-Zdrój zaczyna być właśnie znany z tego, że warto tu przyjeżdżać, bo im więcej czasu tutaj Państwo spędzicie, tym macie szansę dłużej żyć.